sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Lecimy bezpiecznie pod sukienką mamy i idziemy wywiadować w mieście Koziołków. O, jest tu jakiś gościu. Siema, jestem Grzegorz.
Cześć, Damian.
Co, co tam masz?
A no, taką dziewczynę fajną, e, tylko no niestety miała trochę gorzej ode mnie, no i <laughs> jest na wózku inwalidzkim. No i po prostu staram się ją zdjąć z tego wózka i ogarnąć szesnaście tysięcy razem z Urzędem Miasta.
Jest razem z Urzędem Miasta, więc zapraszamy do zbiórki.
Dokładnie.
Ja tutaj jako małpa partyzant na YouTube zapraszam wszystkich, bo ta moja wycieczka do miasta Koziołków nie będzie, nie będzie kurczę na marne.
Tak, tutaj e, strona internetowa.
Może właśnie po to tu jestem, co? E, więc co, życzę ci szczęścia, czekaj.
Tak jest.
Kurde, mam coś w kieszeni drobnego.
Super. <laughs> Fajnie by było dla dziewczyny, naprawdę super.
O. Wiesz co? O, pyk, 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 pyk. I piąteczka. Może mi też ktoś pomoże, jak będę zbierał.
Kto wie, kto wie.
Pozdrowionka.
Wszystkiego dobrego życzę. No i e, obserwujcie tego pana.
Łapa nawzajem.
<laughs>
Odbój robimy, odbój!